To kolejny dzień życia w amoku. To kolejny dzień życia w amoku. Jak co dzień znikam gdzieś w mroku. Ja, ja, ja. Idę przed siebie, przyspieszając kroku. Szarość ulic jak na tą porę roku. Szarość ulic, tonę w ich uroku. Szarość ulic, znów ucieka czas z boku. Mijam ludzi, twarze ich ponure, oczy czarne, bez życia purpurę. W głowie kocioł, myśli krzyczą w chórze. Kto mnie dzisiaj spotka, może zagra w tej podróży. Cień latarni wylewa się na bruk. Pod latarnią dwie ladacznice robią ruch. Czekają tylko, by podciągnąć spódnicę w gór. Na bok wstyd, w kieszeni głód, w sercach lód, w ustach kurz. Idę przed siebie, przyspieszając kroku. Szarość ulic jak na tą porę roku. Szarość ulic, tonę w ich uroku. Szarość ulic, znów ucieka czas wokół. Idę przed siebie, przyspieszając kroku. Szarość ulic jak na tą porę roku. Szarość ulic, tonę w ich uroku. Szarość ulic, znów ucieka czas wokół. To kolejny dzień życia w amoku.